trzydziestego marca oficjalnie został otwarty kolejny sezon motocyklowy. Na gnieźnieńskim rynku pojawiło się kilkuset miłośników dwóch kółek, którzy przyjechali do naszego miasta nie tylko z regionu, ale także z całego kraju. Wydarzenie, które organizował gnieźnieński Classic Veteran Motorcycle Club Poland oraz No Limit Crew Gniezno, cieszyło się bardzo dużą frekwencją.
Na razie wszystko pod kontrolą, chociaż myślę, że tutaj jesteśmy mocno zaskoczeni frekwencją. Nie spodziewaliśmy się, że w mieście i w okolicy jest aż tylu chętnych motocyklistów, którzy przywitają razem z nami nowy sezon. Zaczęliśmy z zbiórką na rynku. Myślę, że już rynek przerósł możliwości swoje pojemnościowe. Musieliśmy również wjechać na deptak nasz gnieźnieński. Teraz jesteśmy przy stadionie Mieszka, gdzie trwa pokaz sztundu, czyli akrobacji na motocyklu. Potem jedziemy na zielone zaplecze budowanego przez Klub Classic Muzeum Kultury Techniki.
Aby tradycji stało się zadość, motocykliści postanowili spalić marzannę, co miało między innymi symbolizować nie tylko koniec zimy, co właśnie początek sezonu.
Pogoda piękna, czas zacząć sezon. Pora spalić zimę na znak, że e, zima odchodzi.
W trakcie imprezy na parkingach można było zobaczyć motocykle wszystkich możliwych marek, od skuterów po prawdziwe wehikuły z trzema kołami. Niektórzy z właścicieli dwóch kółek nie ukrywają, że tą pasją można się zarazić i wciągnąć w to członków najbliższej rodziny.
Od dwóch lat jestem fanem dwóch kółek i moja żona również, także bardzo nam się to podoba. Jest coś innego, jest super atmosfera, jest bardzo fajnie.
Dla wszystkich biorących udział w imprezie była ona świetną okazją do integracji ze swoim środowiskiem.
Przyjechaliśmy, dlatego że bardzo Gniezno lubimy. Pogoda dopisuje e, i chcieliśmy spotkać się z naszymi przyjaciółmi z Gniezna i z całej okolicy. I również z daleka, bo tu Konin podjechał z nami, Zagórów, cała tamta okolica.
Samo otwarcie sezonu było dla większości motocyklistów tylko tradycyjną formalnością. Tegoroczna zima była ich zdaniem bardzo łagodna, co pozwoliło zasiąść na motorze o wiele wcześniej niż zazwyczaj. W związku z tym przygotowania do sezonu trwały przez cały czas wolny od jazdy.
Przerabialiśmy motocykle całą zimę, tuningowaliśmy, wypiliśmy dużo piwa i jesteśmy.
No trzeba motorze przygotować, przede wszystkim opony, to jest ważne. I to nowe opony, nieużywane. Trochę kondycja. No i przede wszystkim rozsądek, zdrowy rozsądek, a ja też tak się bardziej nastawiam na, na jazdę po torze w Poznaniu, bo, bo są możliwości. Już trzy lata jeżdżę na tym torze, także umiejętności trochę się podnosi przy tym i, i tak, żeby jak się zaczyna sezon, tak żeby skończyć przede wszystkim zdrowy i w całości, nie? To jest najważniejsze dzisiaj.
Z parkingu koło stadionu przy Strumykowej motocykliści udali się na teren byłej jednostki wojskowej przy ulicy Wrzesińskiej. Tam czekał na nich piknik integracyjny, który urozmaicił zespół muzyczny oraz posiłek przygotowany dla wszystkich gości. Każdy z przybyłych mógł także zapoznać się z pomieszczeniami, w których powstanie wkrótce Muzeum Zabytków Kultury Technicznej. Wszyscy przyznali, że cała impreza odbyła się na najwyższym poziomie organizacyjnym i na pewno przybędą na kolejne tego typu wydarzenia do naszego miasta.